Zapraszam do miejscowości Sława.
Jak widać tutaj jezioro Sławskie jest bardzo wielkie. 150 hektarów powierzchni. I myślę, jeżeli ktoś żegluje, miałby co tutaj robić. Porównywalna wielkość do jeziora Powidzkiego. Bardzo ładną plażę tutaj zrobili rok temu. Mamy 2020, czyli w 2019 skończyły się prace. No jak widać, skateboarding, zjeżdżalnia, co kawałek jakaś promenadka bądź molo. Tam słychać jakąś motorówkę. Jak na 10 października ludzi bardzo dużo. W sezonie jest jeszcze więcej. Można wynająć noclegi. Całe jezioro Sławskie obtoczone jest wkoło pensjonatami. Z której strony byśmy nie pojechali, zawsze znajdziemy jakiś nocleg, jakąś marinę. Można zjeść dobrą wędzoną rybkę i sandacza. I ruskie orzeszki. Tutaj mamy cennik usług kurtyzan. Cały sezon 100 zł. Jeżeli wybierzemy pakiet, to noc 55 zł. Tutaj 7-dniowy pakiet 30. No, kurtyzany, jak wiemy, są drogie. I oczywiście plus cena pokoju w hotelu. Kurtyzany znajdują się tam w tym oto budynku, więc co tu będziemy mówić dalej. Jak tu widzimy, bardzo ładnie jest. Woda niestety nie jest za czysta. Daleko jej do czystości. Możemy podziwiać piękne sławskie jeziora. Wspaniale, wspaniale jest. Zapraszam wszystkich. Od Poznania 100 km, od Leszna 30, od Wrocławia 130. Czyste.
Dziękuję wszystkim za oglądanie i do następnego filmu. Hej!